Witam Was serdecznie na dzisiejszej lekcji, a tematem jest pierwiastek kwadratowy i sześcienny, czyli rozwiązywanie zagadek. Tak? Symbolicznie pierwiastek wygląda w następujący sposób i w sobie zawiera następujące informacje. Zacznę może nawet od tego dolnego, gdzie więcej widać. Zobaczcie, że tu macie ukryte dwie liczby, tak? Jest liczba 3 oraz jest liczba 27. I o co w tym chodzi? Słuchajcie, po pierwsze, to jest do której, a to jest wynik. Dlatego temat lekcji jest rozwiązywanie zagadek, bo rozwiązujemy zagadkę. Co do trzeciej daje 27. No więc rozwiązaniem tej zagadki jest oczywiście liczba 3, bo faktycznie 3 do trzeciej daje 27. Ktoś powie, no dobrze, ale tutaj nie ma żadnej liczby. Nie ma żadnej liczby, dlatego, ponieważ jest znów umowa. W matematyce coś, co jest najczęściej, to unikamy tego pisania i mówimy, to tam wszyscy wiedzą, że to jest napisane. I tu tak wszyscy wiedzą, że stoi liczba 2, której nie trzeba pisać. Czyli jeżeli mamy takie puste miejsce, to znaczy, że ja wiem, że tam jest ukryte do drugiej, a to jest znów wynik, tak? Czyli wiemy, że ma wyjść 9. No to pytanie, co do drugiej da 9? No oczywiście 3, więc tu też wynikiem jest liczba 3. Powyższe przykłady możemy zapisać symbolicznie. Pierwiastek z a równa się b wtedy i tylko wtedy, gdy b do kwadratu daje a. Pierwiastek trzeciego stopnia z a równa się b, gdy b do trzeciej równa się a. Zwróćcie uwagę, że do niebieskiego twierdzenia są dopisane dwa założenia, że zarówno a i b są większe bądź równe 0, czyli są to tak zwane liczby nieujemne. Są to założenia, które pozwalają nam po pierwsze zawsze podać wynik, a po drugie ten wynik, żeby był jednoznaczny. W przypadku czerwonego twierdzenia takie założenia nie są konieczne, bo zawsze tam istnieje wynik i zawsze jest jednoznaczny. Symbol pierwiastek z a oznacza pierwiastek kwadratowy, albo inaczej mówimy pierwiastek drugiego stopnia. I jeszcze raz powtarzam, pierwiastek ten przynajmniej na poziomie liczb rzeczywistych jest określany dla a większych bądź równych 0. Natomiast pierwiastek ten czerwony, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z a, nazywamy pierwiastkiem sześciennym bądź właśnie pierwiastkiem trzeciego stopnia. To się czyta Najczęściej czytamy pierwiastek trzeciego stopnia z liczby na przykład 8, że liczymy, tak? Albo pierwiastek kwadratowy z liczby 4. A teraz przykłady. Na tablicy na razie mamy pierwiastki drugiego stopnia i proszę, uzupełniamy, czyli rozwiązujemy zagadki. Co musimy podnieść do kwadratu, aby otrzymać 9? Co musimy podnieść do kwadratu, aby otrzymać 36? I tak dalej, i tak dalej. Proszę spróbować odpowiedzieć na te pytania. A oto rozwiązania pierwszej linijki. Pierwiastek z 9 to 3, pierwiastek 36 to 6, pierwiastek ze 144 to 12, pierwiastek z 900 to 30. Tutaj na uwagę zasługują dwa ostatnie. Po pierwsze, jak zapamiętać, że to jest 12? Zapamiętajcie sobie następującą rzecz, że po pierwsze możemy końcówkę ustalić zaraz, ponieważ co razy co daje 4. Tak naprawdę zobaczcie, tylko 2 razy 2 daje 4, albo 8 razy 8 to jest 64, też daje na końcu 4. Czyli tu musiała być dwójka albo ósemka. Ze względu potem na wielkość tej liczby można było się zorientować, że jeżeli jakikolwiek pierwiastek z tej liczby istnieje, to musi to być liczba 12. A tutaj na uwagę zasługuje ilość zer. Zobaczcie, z dwóch zer robi się 0, 1, ponieważ sprawdzenie polega na mnożeniu 30 razy 30, a wtedy pamiętacie, że potęga klonowała zera. Z jednego robiła 2, więc tu mamy w drugą stronę, z dwóch robimy 1 0. Według tych zasad spróbujcie uzupełnić pozostałe. Proszę zwrócić uwagę, że w wyniku, jak pierwiastkujemy liczbę, ilość zer się pomniejsza, ilość cyfr po przecinku się pomniejsza, ponieważ to jest odwrotnie do tego, co się działo w potęgowaniu. Potęgowanie klonowało zera, powiększało ilość cyfr po przecinku. Pierwiastek jest działaniem odwrotnym, czyli wracamy do punktu wyjścia, czyli pomniejszamy. A w ostatnich przykładach przypominam, że my się uczymy czterech zwrotek piosenki, że w mnożeniu nie może być całości, w dzieleniu, w potęgowaniu i wreszcie dotarliśmy do czwartej zwrotki, że w pierwiastkowaniu nie może być całości.
Tak, więc tutaj mamy wyniki 9 czwartych i 6 piątych, a proszę zobaczyć, pojawiły się jeszcze dwa nowe przykłady, które zawsze uczniom sprawiały trudność, ponieważ ani z trójki, ani z 48 nic nam się nie nasuwa, żebyśmy potrafili podać od razu wynik. I tu wtedy trzeba się wykazać sprytem i zauważyć, że te liczby można ze sobą skrócić. I zobaczcie, problem sam się rozwiązał. Wystarczyło zauważyć, że liczba 3 i 48 obie się dzielą przez 3. Natomiast 8 i 50 obie się dzielą przez 2. I w ten prosty sposób uzyskiwaliśmy liczby, które już nam nie sprawiały problemu. A teraz mamy zadania związane z pierwiastkiem trzeciego stopnia, czyli przypominam, zadajemy sobie zagadkę. Co do potęgi trzeciej daje 1? Co do potęgi trzeciej daje minus 1? Co do potęgi trzeciej da nam minus 8? Uzupełniamy. I sprawdzamy. I druga linijka. I zobaczcie, zrobiłam taki dopisek, żeby Wam uświadomić, że ten pierwiastek trzeciego stopnia właśnie mówi, że ilość zer dzielimy teraz przez 3. Bo jeszcze raz powtarzam, to jest odwrotność potęgowania. W potęgowaniu, jakbyśmy mieli zrobić minus 20 razy minus 20 razy minus 20, to by było minus 2 razy minus 2 razy minus 2 jest minus 8 i dopisalibyśmy 3 zera. Teraz z tych trzech zer zrobiło się tylko jedno. Zobaczcie, jaka to jest mała liczba. A tak groźnie wygląda. Tak samo pierwiastek trzeciego stopnia z 27 tysięcy to tylko niewinne 30. Sprawdzamy. No i ostatnie dwa przykłady. Znów przypominam, w pierwiastkowaniu nie może być całości. No i ostatnie dwa przykłady. Przedostatni wynik 4 trzecie, ostatni minus 5 czwartych. Tutaj minusa nie napisałam. Minus 5 czwartych. Teraz rozwiązujemy zadanie siódme ze strony 248. No i to jest zastosowanie w zwykłych działaniach pierwiastków. Pierwiastek ma pierwszeństwo przed mnożeniem, przed dodawaniem. Jeżeli widzimy liczbę stojącą pod pierwiastkiem, to najpierw mamy obowiązek ją wyliczyć, ile ona wynosi, tak? Czyli odgadujemy znów zagadkę. Co podniesione do potęgi drugiej da nam 81. A potem liczymy dalej.
Oczywiście tu będzie 9, dodać 5, czyli końcowy wynik 14. Co podniesione do potęgi trzeciej da 1000? Przypominam, liczę zera, mam tutaj 3 zera, czyli moja liczba musi mieć 0 tylko jedno, dlatego to jest liczba 10. 10 odjąć 100 jest minus 90. Tutaj mnożenie przegrywa z pierwiastkiem. Najpierw muszę to wyliczyć, czyli mam 4 razy. No i teraz jaki ułamek podniesiony do potęgi drugiej da ułamek 1 121? Oczywiście jest to 1 jedenasta. No a końcowy wynik to jest inaczej 4 pierwsze razy 1 jedenasta, czyli oczywiście 4 jedenaste. Tutaj co podniesione do potęgi trzeciej da nam minus 27? Oczywiście minus 3 osiemnaste. Można jeszcze skrócić. Końcowy wynik minus 1 szósta. A teraz kolejne 4 przykłady. Przypominam, pierwiastek ma pierwszeństwo. Co podniesione do potęgi trzeciej da nam 125? Oczywiście liczba 5. Czyli mamy 10 odjąć 3 równa się 7. 6. Co podniesione do kwadratu da nam 144? Ta liczba już była, to jest 12. A 6 dwunastych to jest 1 druga, czyli końcowy wynik 1 i 1 druga. 3 razy. Co podniesione do potęgi trzeciej da nam minus 8? Minus 2. Zwróćcie uwagę, że tu idzie skrócić. Wychodzi z tego minus 3 drugie. Tak? Czyli mamy minus 1 i 1 druga odjąć 5. Czyli końcowy wynik będzie minus 6 i 1 druga. A tutaj 4 dodać 5 równa się 9. A teraz trzy przykłady troszkę gorzej wyglądające. Tu jestem Wam winna wyjaśnienie następujące, że znak pierwiastka jest troszkę jak nawias, a w nawiasach też zaczynamy zawsze od wewnątrz i dokładnie tu jest tak samo. Zaczynamy zawsze od najmniejszego pierwiastka, czyli w tym pierwszym przykładzie zaczniemy najpierw od wyliczenia, ile to jest, tak?
Ile to wynosi ten pierwiastek w środku? Co razy co daje 256? Zobaczcie, końcówka mówi, że być może będzie na końcu 6, bo 6 razy 6 jest 36, tak? I ja sobie myślę, zobaczcie, pokażę Wam, jak się znajduje takie liczby, ponieważ 10 do drugiej to jest 100, a 20 do drugiej to jest 400, to ja wiem, że taka liczba mieści się pomiędzy 100 a 400, czyli wynik, liczbę, którą poszukuję, mieści się pomiędzy 10 a 20. Czyli ja już wiem, że to będzie naście. No i tak jak mówię, końcówka mi sugeruje być może 16. No i sprawdzam. 16 razy 16, 6 razy 6, 36, czy dalej, czyli będzie 9, 6 i 1. Zobaczcie, pasuje, tak? 256. Czyli wynik z tego czerwonego to jest 16, ale oczywiście pierwiastek czarny jeszcze został. No i teraz dopiero wykonuję pierwiastek z 16. Poradzę sobie właśnie, pomogę sobie tymi kolorami, żeby to widzieć. Możecie też, oj, pominęłam jeszcze jeden. Tutaj najpierw zrobię ten, tak. No i teraz zobaczcie, co się dzieje. Czyli tak, czarny spisuję, czarny spisuję, no. Czerwony spisuję, mam 4, a pierwiastek z 16 to jest 4. No i teraz pod pierwiastkiem mam 4 przez 4, a 4 przez 4 to jest przecież liczba 1. Czyli mam czarny, czarny i pierwiastek z 1. A pierwiastek z 1 to jest oczywiście 1. Czyli mam czarny, czarny, a tu jest liczba 1. No i teraz kolorem robię to, że liczę teraz ten pierwiastek. No ale pierwiastek z 1 jest 1, więc zostaje już osobny, ostatni czarny, a to jest 1. No i z tego już końcowy wynik jest 1. Podobnie tutaj zacznę najpierw od tego. Pierwiastek z 4 to jest przecież 2, ale muszę całe to przepisać. Jedna dwójka pierwiastek, druga dwójka pierwiastek, trzecia dwójka i dopiero jestem w tym miejscu i mówię, i tu wiem, że jest 2. No to teraz to wyliczam, że to jest przecież 4, czyli tym razem moje działanie wygląda tak. Pierwiastek, jedna dwójka, pierwiastek, druga dwójka, pierwiastek, mogę już tu napisać kolorem niebieskim, bo będę teraz to liczyć. A pierwiastek z 4 to jest 2. No więc dalej mam Pierwiastek, jedna dwójka, pierwiastek druga dwójka i pierwiastek z 4 to jest 2. No i znów wyliczam to. No i teraz mam pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 4, a to jest pierwiastek z 2 razy 2, czyli pierwiastek z 4, czyli 2.